Jestem ja. Bia. Rysuję sobie siebie. Ze wszystkich środków transportu, jakie istnieją na świecie, ten lubię najbardziej. Kiedy siedzę na rowerze, czuję się wolna. Tak jakbym latała. Trochę jakbym była latawcem, dla którego nie ma granic. Uwielbiam rysować, bawić się, tworzyć, wyobrażać sobie, co się wydarzy. <laughs> To świetna zabawa. Świat może być o wiele piękniejszy. Trzeba tylko nauczyć się to dostrzegać. Dzień dobry, mamuś. Dzień dobry, tatku.
Dzień dobry, córciu.
Dzień dobry.
<laughs> Dziękuję, skarbie.
To moja rodzina. Mój tata jest z Argentyny, a moja mama z Brazylii. Nasze śniadania, jakby to ująć, mają to, co najlepsze z tych dwóch krajów. Ja jestem w połowie Argentynką i w połowie Brazylijką. Tak jak moja siostra, Elena. Uwielbiałyśmy razem jeździć na rowerach i śpiewać. Z nią wszystko było muzyką i zabawą. Ale jej już nie ma. Najfajniejsze w życiu tutaj to bycie blisko moich najlepszych przyjaciółek, Kiary i Celeste.